Witam, witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku rzucimy okiem na aparat kompaktowy od Canona. Jest to model S100, następca popularnego S95. Aparat nabyłem jakieś 3-4 dni temu i zdążyłem się z nim troszeczkę zapoznać. Mam już jakieś tam zdanie na jego temat, więc pomyślałem sobie, że nagram krótki filmik i podzielę się z Wami moimi wrażeniami. Więc zacznę może od tego, że aparat bardzo podoba mi się wizualnie. Jest naprawdę bardzo ładnie wykonany. Wszystko spasowane jest naprawdę świetnie. Jest czarny, występuje też w kolorze srebrnym. Jak jesteście zainteresowani, moim zdaniem czarny jest zdecydowanie ładniejszy. Ma takie piaskowe, powiedziałbym, wykończenie. Wszystko to naprawdę sprawia bardzo, bardzo solidne wrażenie i wygląda tak klasycznie. Więc naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. Zabiorę Was teraz na taką wycieczkę wokół aparatu tutaj. Jeżeli tylko złapiemy fokus. Mamy lampę błyskową. Producent chwali się stabilizacją obrazu i modułem GPS, który pozwala na tagowanie zdjęć. Mamy włącznik, wyłącznik urządzenia. Tu mamy pierścień, który pozwala regulować różne funkcje aparatu w zależności od tego, który profil mamy ustawiony tutaj na tym pierścieniu z prawej strony. Mamy również spust migawki i zmianę ogniskowej, czyli zoom, prawda? Ekran zastosowany tutaj to jest ekran o przekątnej 7,5 cm, to jest tam 3,5 cala i ma rozdzielczość bodajże 460 tysięcy punktów. Powiem krótko, wyświetlacz jest świetny, absolutnie nie ma żadnej pikselozy, nic z tych rzeczy. Naprawdę tutaj nie będziecie na pewno zawiedzeni, jeśli chodzi o wyświetlacz. Widzimy, że mamy tutaj wszystkie klawisze funkcyjne. To jest bardzo fajna taka rolka do poruszania się po menu, które moim zdaniem jest wzorem do naśladowania dla innych producentów. Naprawdę, poruszanie się po menu Canona to jest czysta przyjemność. Na dole widzimy, że mamy możliwość zamocowania aparatu na statywie, jak i również taką szufladkę, w której mieści się slot na kartę SD, HC, jak i również bateria. Bateria to jest pojemność bodajże 1120 mAh. Wystarczy na zrobienie około 350, 300, może 300 zdjęć w formacie RAW, bo ten aparat właśnie robi zdjęcia w formacie RAW lub oczywiście w zwykłych JPEG-ach, prawda? Więc dla mnie RAW to jest w ogóle, no, nie kupiłbym aparatu, który nie robi zdjęć w formacie RAW, powiem w ten sposób. Sensor tutaj zastosowany to jest sensor o wielkości 1 łamane na 1,7 cala. To jest większy sensor niż znajdziecie w większości kompaktów.
Daje mu to przewagę szczególnie przy wyższych prędkościach ISO, czyli przy gorszym oświetleniu możecie naprawdę tutaj do ISO 800 ja nie widzę żadnych szumów na zdjęciu. Obiektyw zastosowany tutaj to jest odpowiednik ogniskowej od 24 mm do 120 mm, więc macie bardzo szeroki kąt i naprawdę przyzwoity zoom, prawda? Wartość przysłony tutaj, jak przejdziemy sobie może na priorytet przysłony i zobaczycie, tutaj mam taki przykładowy kwiatuszek i zobaczycie, że przysłona, możecie sobie tym pierścieniem tutaj regulować to i macie przysłonę na szerokim kącie od f2.0, więc naprawdę jaśniutko, prawda? Ok. Więc to pozwala na robienie zdjęć w naprawdę kiepskich warunkach oświetleniowych, natomiast w momencie, kiedy zaczynacie zmieniać ogniskową i zoomować, prawda, może tak się wyrażę, no to aż do f5.9 ta wartość przysłony spada, prawda, i obiektyw robi się po prostu ciemniejszy. Jeśli chodzi o autofokus, celny, szybki, żadnych zastrzeżeń. Znacznie szybszy niż w Sonym HX9V, którego testowałem ostatnio. Jeśli chodzi o jakość zdjęć, co ja mogę więcej powiedzieć? Jeżeli chcecie aparat, który mieści się w kieszeni i który robi dobre zdjęcia, to to jest właśnie ten aparat, prawda? Jeżeli chcecie lepszą jakość zdjęć, to musicie kupić lustrzankę. To jest najlepsza jakość zdjęć, jaka jest możliwa na dzień dzisiejszy w aparacie kompaktowym, prawda? Składa się na to kilka rzeczy. Aparat ma większy sensor, tak jak już mówiłem, ma czułą matrycę CMOS 12,1 miliona pikseli, system HS, który pomaga w słabym oświetleniu. Naprawdę zdjęcia robione tym aparatem naprawdę są bardzo wysokiej jakości. Jeśli chodzi o wideo, to już niedługo będziecie mogli zobaczyć sobie filmik nagrany tym aparatem, bo wszystkie moje następne filmy przez najbliższy czas przynajmniej będą robione właśnie tym aparatem, więc zapraszam już niedługo na odpakowanie iPada 3, czy też nowego iPada i będę to filmował właśnie tym aparatem, więc będziecie mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda. Jeżeli macie jakieś pytania, to proszę w komentarzach. Podsumowując, mogę tylko powiedzieć, że aparat naprawdę bardzo mi się podoba i jedyną jego wadą jest wysoka cena, bo kosztuje aż 1700 zł. Poza tym ja wad nie widzę. Pozdrawiam wszystkich, zapraszam na kolejne odcinki. Już niebawem nowy iPad, także myślę, że w następny piątek już zobaczymy się ponownie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.